Hej, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Zefir. A to jest drugi odcinek, tym razem e, z mapy. E, już wam mówię, jakiej mapy. Z mapy Wroga Transmisja. Zapraszam. A, jeszcze nie, w sumie nie mówiłem czym. Zagram sobie szturmowcem z M czterysta szesnaście. Zapraszam. Dobra, zatem lecimy sobie tutaj M czterysta szesnaście, mam Kojota, mam laser, hamulec wylotowy, chwyt pochylony i wystosujemy sobie heksagon tutaj do pan tego, yy, wiecie o co chodzi, do kamuflażu. Yy, zatem yy, lecimy sobie na D, albo nie, tutaj chodźmy, bo tutaj mnie przejmują. Ty, gdzie se typ, kurde, zrobił tego? Ale ja sobie zlatuję tam. Tutaj widziałem typa. A. Jakiś typ jeszcze na plecach w ogóle był. Myśl, premia myśliciela. W ogóle mi się dostała. Na D, chodźmy. Tu są typy ogólnie. Niczego nie widzę ogólnie. Przejmują nam, co to jest? C. To lećmy chyba na C w ogóle. A mnie rezi w oczy. Słońce. Bo tam jest typ. Stałem sobie asystę. Nie widzę tu w ogóle nikogo. Po części to dobrze, po części to źle, bo nie mam, nie będę miał kogo tu zabić. Au. A, z pleców mnie, kurde.
O, oj, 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 oj. No i mnie znowu z pleców. Co oni mają na te plecy? A ten typ w ogóle żyje? Chyba też nie. Ten co tam był, z... znaczy na... No właśnie, nie żyje. Yy, na B, na B, na B. Się respimy. Kurde, ale dupa pozycja. Ale lecimy. Mam tu jakiś samochód? Albo okłady na przykład. Dajcie mi zmienić kamerę. Da się? No powinno się dać. Dupa, nie da się. Teraz się nagle nie da. Nie ma tu typa, dobra. Wracam, wracam już. O, wleciałem. O, spoko, bardzo spoko. O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa. Nie widział mnie. Bardzo dobrze. Widzi mnie, no. Ah, kurde. No prawie. Tu jest typ. Respimy się. Typie, masz tu apteczkę, halo. Nie, to nie. Nie, żebym ci nie chciał dać. Kuźwa, cwelu. Nie, lalalala. Siema. <laughs> Zabiłem typa w ogóle. Chciałem apteczkę, to kurde. Nie wziąłem, mu dałem. Się wybrzydza, kurde. O, dobrze, że w ogóle.
Nie ma tu nikogo. Kogo to tam nie ma? Ale ja bym się gdzieś tutaj przeniósł. Mm, tutaj też nikogo nie za bardzo. A nasz resp gdzie jest? Tam, czyli ten ich jest tu w sumie. Gdzieś. O, widziałem. O, o, o. Se strzelaj. Au, au, au. Au. Skądś dostałem. O. Aha. Tylko skąd? Bo nie wiem. Lipa, bo nie wiem. Ech, porozglądasz się nawet nie dadzą, no. A co się w ogóle coś dzieje? A ja se cisnę tym. Dacie mi zmienić kamerę? Nie za bardzo, nie? Tu, tu ktoś był, czy nie? Bo nie wiem.
Komp, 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 komp. W ogóle dziewięć minut, zaraz mapa się w ogóle kończy. No, już się skończyła praktycznie. Czyli coś jeszcze sobie nagramy. Chyba że... Znaczy zakładam, że nie skończę tego, ale... Tej drugiej rundy. O! Tego nawet nie wiedziałem. Se gwiazdkę dostanę, o. dwudziesty poziom. Złoty pakiet se dostałem. O kurde, dwadzieścia tysięcy dostałem sobie za tą gwiazdkę. Spoko. Okej. Lubię takie rzeczy. Szału nie było ogólnie w punktach, ale... I w statach nie ogólnie. Ale spoko.
Gibt's wahrscheinlich, ne?
Zamknij aperusek. Fabryka trzysta jedenaście. Szybko, spoko. Na respie. Ty se nie chcesz tego, ja biorę se to. Tu se nie mogę, nie będę mógł se postrzelać, ale... Ładuje się ktoś? Nie, no i nie. No to nie. Se wyląduję na B O. Wyląduję se. A, nie wyląduję se.
Tak se nie za bardzo. No nie wierzę. No nawet se ściany nie rozwala. Aj, kurwa. D przejmują, tylko nie wiem, czy to my, czy chyba oni, nie? No oni. No nie. Nawet go nie trafiłem. I kurde. Ja tam temu typowi się popatrzyłem w oczy. Nawet go nie zabiłem. Się mogę tak wychylić w ogóle. Coś mi się wydaje, że tu ktoś jest. No właśnie. No i C mi znowu przejęli, ciecie, ciecie, kurwa. A, no przecież, nie? Podjadą ci kuźwa tym i będą cię orać, kurde. Jak się tylko da. Hmm.
Chwilę. Nie, dobra, jak już zacząłem tym, to będę jechał tym, bo mnie kurde kusi, żeby tu z C cztery wjechać. Wrożyski tank. Eee, kurde. Myślałem, że jak oni... Myślałem, że zabił ktoś ten, a to kurde ten se podjechał i ich zabił. Myślałem, że jakiś pieszy, kurde. Tak to by jeszcze przetrwali. Jak na mnie. Kurwa, i tam... Strzela se tam, kurde, jak taki cieć. Już go nie ma, ale o, o, naprawiają se go tam. Kurde, jak to jest w ogóle niecelne, jak to lata. Nie wiesz. Kurde, a tak to bym se zabił. A tak to lipa. Że se coś zabiłem. Tu mam se spawn. Kurde. Kurde. Swojego zabiłem. Łe, kurde. Jak bardzo to trzeba było zepsuć, bo nie wiem. A, sorry. Sorry, typie, sorry, typie, typie, sorry, sorry. Podniosłem go chociaż? Dupa. Dlaczego? Dlaczego ja znowu swojego zabiłem? Dlaczego ja to robię w ogóle? Kuźwa mać, no. Tu jest jakiś, ale... Ja to bym se, kurde, albo... O, to jest ten, ta ciężarówka, kurde. Tak nie do końca mnie urządza. Nie mogę se na tym... O, tu, a tu jedzie. A tu znowu przejmują. Nie wiem, czy tu kogoś nie ma czasami. Pewnie, kuźwa. Strzelaj do mnie. Au. Bardzo dobrze.
A, zabiję go? Zabił go. Bardzo dobrze. Teraz mnie po ten. Podnieś mnie? Nie podniesiesz mnie. Podniesiesz mnie. Dawaj. Podnieś mnie. No nie, bo to jest technik. Tak, uważaj, bo mnie podniesie technik. Bardzo dobry pomysł. Letę po nie. A, już nie, nie letę, bo zabili go. Może jeszcze jakiś cieć tu żyje. Który jeszcze nie padł sobie na przykład. A ja sobie tam granata tak dla pewności sobie rzucę. No chyba nie. A, tam jest, tam był typ, typ, typ tam był. O, orają nas, orają nas trochę. Au. Jestem drugi w ogóle. Premia za zastrzeżenie, dziękuję. Któryś by się tu nie ewakuował czasami? Tak nie do końca bym sobie powiedział. Kurde, ja bym ci tu ten, ale... Okno mi kurde przeszkadza. A, jeszcze ammo nie mam. Typie, my się możemy wymienić, bo to chyba jest w ogóle ten, wsparcie, nie? Typie. Daj no mnie, ej, halo, ty. Amunicję. To jest technik, dupa, nie da mi ammo. Po co za kur-, po co ja kurde strzelałem tyle, no? Żeby sobie jakieś gunwo rozwalić. I którego i tak nie rozwaliłem. Halo. Dasz mi ammo? Czy tak nie za bardzo? No i pewnie, no bo przecież jakby mnie pojazd nie zabił, to by był normalnie stracona gra. No, no, no stracona gra, jakby mnie pojazd nie zabił. Stracona. Kompletnie.
Coś tu było, że tu strzelali? Au, snajper. A, ty kuźwa nie strzelaj do mnie, cieciu. Bo nieładnie tak. Ty dysz. Cholera. Siódmy la-, kurde, siódmy level mnie zabił. Się zrespię, bo się zdążę, ale... Tak, sobie łapię jeszcze granatę, tak. Dla pewności. Chyba że jesteś na dole. Siema. A, gdyby mnie tamten nie trafił. Eee, kurde. Jakby mnie tamten nie trafił, to bym go zabił. Bo se tak mu zeskoczyłem trochę na mordę, że, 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 że se powiem tak o. A ja se po, pojadę se z tobą, kumpel. Dziękuję. A, tu się wali, z tego co widzę. O, o, o. Podnieś się. Nie strzelaj do mnie. Bo to tak nieładnie. Dawaj, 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 dawaj. Przełaź tu, no. Że to się w ogóle jeszcze nie zawaliło. Au, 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 au. Pewnie. Znowu mnie pojazd zabił, no bo przecież co by mnie innego zabiło, jak nie pojazd? dwadzieścia trzy minuty. Więc trzeba by było może skończyć, nie? Zaraz. Au. Halo, typie, podniosę cię. Podniosę cię, halo. Wstawaj, no halo, wstawaj, dlaczego? Eee, dupa. Stajemy w ciry, kurde. W tym nikogo nie ma czasami? Nie. Aha, tego nie rozwalisz, kurde. Aha, spierdzielam, spierdzielam.
Saptyczkę masz. Ja se to chyba, znaczy nie, nie wiem, czy ja se tą grę dokończę. Bo to chciałem sobie po prostu odcinek sobie nagrać, a tu już jest dwadzieścia parę minut, dwadzieścia cztery. Do dwudziestu pięciu sobie dobiję. Czy ja tu w sumie nic nie zrobię już, więc tak na jolo mogę jeszcze sobie tego podnieść. A, dupa. Dobra. <laughs> Jeszcze mnie typ w ogóle ściągnął. Jakiś snajper, kurde, trzynasty poziom. Dobra, dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.